Dzisiejsza konferencja dotyka niezwykle ważnego z gospodarczego punktu widzenia tematu skutecznego dochodzenia należności. Przy omawianiu tak ważnego zagadnienia nie może zabraknąć tematu egzekucji sądowej, która jest jedną z podstawowych form dochodzenia należności. Świadczą o tym twarde fakty statystyczne. 8 milionów spraw w ubiegłym roku, 9 miliardów złotych ściągniętych dla wierzycieli. Konferencja organizowana jest w kluczowym momencie, albowiem Ministerstwo Sprawiedliwości finalizuje pracę nad nową ustawą o komornikach sądowych oraz ustawą o kosztach egzekucyjnych.
Dzisiejsza konferencja, która zgromadziła wielu interesariuszy rynku zarządzania wierzytelnościami, a może bliżej jeszcze egzekucji komorniczej, pokazała, że interesariusze, choć patrzą na ten rynek z wielu punktów widzenia, są w stanie znaleźć platformę porozumienia. I to jest niezwykłe, że w obszarze tak wrażliwym da się znaleźć wspólne argumenty merytoryczne do tego, żeby ten obszar niezwykle istotny z punktu widzenia gospodarczego, ekonomicznego, społecznego, nie tylko uporządkować, ale dobrymi rekomendacjami i system prawa, przepisów regulujących tym obszarem, żeby poprawić.
Szanowni Państwo, bardzo dziękuję za zaproszenie do uczestniczenia w tej konferencji. Dziękuję organizatorom za pomysł stworzenia takiego wydarzenia, które pozwala spotkać się przedstawicielom branży zarządzania wierzytelnościami, specjalistom z tej branży, uczestnikom tego rynku wierzytelności oraz wymiany naszych poglądów z przedstawicielami administracji.
Joanna Zdanowicz, reprezentuję dzisiaj na konferencji Konfederację Lewiatan. Konferencja w zakresie skutecznego dochodzenia roszczeń i rozwoju gospodarczego kraju. Bardzo istotne wydarzenie na rynku z perspektywy ekspertów rynku windykacyjnego, ale także przedsiębiorców. Na konferencji zostało podjętych szereg bardzo ważnych tematów, które istotnie wpływają na spływ należności w Polsce.
My jako firma działająca w branży finansowej, również windykacyjnej, jako dostawca rozwiązań informatycznych widzimy, że ta branża windykacyjna bardzo się rozwija, również w zakresie informatyzacji. Widzimy też, że era polegająca na dostarczeniu tylko systemów informatycznych dawno wygasła. Teraz wraz z systemem należy dostarczyć mocne know-how. Takie know-how można właśnie zdobyć na tego typu konferencjach, gdzie wysoka merytoryka pozwala inspirować się, pozwala rozwijać swoje kompetencje.
Jesteśmy po debacie, która zakończyła konferencję pod tytułem Windykacja, realne zmiany. Bardzo ciekawej debacie, w której brali udział przedstawiciele Ministerstwa Sprawiedliwości, Ministerstwa Rozwoju. Także widać, że rząd podszedł poważnie do tematu windykacji. Pojawiło się wiele ciekawych wniosków. Ja przyszedłem tu jako przedstawiciel parlamentu, jako ten, który chciał usłyszeć postulaty zarówno tych, którzy są wierzycielami, jak i tych, którzy są dłużnikami. Windykatorzy stoją gdzieś pomiędzy tymi dwiema grupami społecznymi w bardzo trudnej sytuacji. I tutaj staraliśmy się wypracować być może jakiś taki punkt startu do tego, w jakim kierunku należy iść, co należy zmienić w przepisach prawa, aby ta windykacja była przede wszystkim bardziej ludzka, dobra zarówno dla wierzyciela, jak i dłużnika, by była skuteczna, by była jak najmniej szkodliwa. Przede wszystkim rzecz taka najistotniejsza, która mi się na myśl nasuwa, to jest odpowiednie dobieranie sobie kontrahentów, czyli zanim się podpisze umowę, żeby wiedzieć, z kim tą umowę się podpisuje. No i tutaj niestety polskie przepisy prawa mają wiele niedoskonałości z tego prostego względu, że wielu przedsiębiorców jest zmuszonych do działania po omacku, ponieważ wciąż brakuje informacji o Przedsiębiorcach, o konsumentach, o ich zdolności płatniczej, o zdolności do wywiązywania się z zawieranych kontraktów. Także wielka nadzieja w pracach Ministerstwa Rozwoju, które już od wielu lat pracuje nad nowelizacją tak zwanej ustawy o BIG-ach. Myślę, że to byłby pierwszy krok w kierunku ucywilizowania już takiego pełnego rynku, tak aby najzwyczajniej w świecie przedsiębiorcy mogli działać w takim obszarze bezpiecznym, bezpiecznej gospodarki. No i co za tym idzie, żeby konsumenci byli bezpieczni.